Szanowni Państwo, system identyfikacji wizualnej każdego miasta to taki wyróżnik, który wskazuje nie tylko na specyfikę danego miasta, ale również na jego potencjał turystyczny i gospodarczy. Starachowice są gotowe na prezentację nowego logotypu, nowego systemu identyfikacji wizualnej. A o szczegółach, jak będzie wyglądał ten system, opowiedzą nam dzisiejsi goście. Witam serdecznie przedstawicieli firmy Aplan Media, spółki z Łodzi, którzy zrealizowali dla nas zadanie związane z systemem identyfikacji. Witam pana Michała Wasilewskiego, prezesa zarządu firmy Aplan Media.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest z nami również pani Paula Wasiak, menedżer projektu.
Dzień dobry.
Jest z nami oczywiście prezydent miasta Starachowice, pan Marek Materek oraz zastępca prezydenta miasta, pan Marcin Gołębiowski.
Dzień dobry ponownie.
Dzień dobry.
Oddaję głos, proszę.
Szanowni Państwo, w ramach realizowanego projektu, w ramach Funduszy Norweskich Starachowice Kierunek w Przyszłość, na który pozyskaliśmy stuprocentowe dofinansowanie z me- norweskiego mechanizmu finansowego, a także środki z budżetu państwa, staramy się realizować różnego rodzaju projekty, które dla miasta od lat były bardzo ważne, a na które często brakowało środków finansowych. Jednym z takich brakujących elementów, który jest nieodłączny do tego, żeby Starachowice dobrze pokazywane były na mapie ogólnopolskiej i dobrze się prezentowały w różnych miejscach w naszym kraju, jest system identyfikacji wizualnej miasta. Ten system identyfikacji wizualnej miasta właśnie powstaje dzięki pozyskanym przez nas funduszom norweskich, norweskim. Serdecznie dziękuję wykonawcy za to, że podjął się tego zadania, że zostało to dobrze zrealizowane, dlatego że zostało to zrealizowane w wsłuchaniu się w głosy mieszkańców naszego miasta. Podstawą do tego było przygotowanie nowego logo Starachowic, a w oparciu o to logo przygotowanie całego systemu identyfikacji wizualnej. Najpierw zostały przedstawione trzy propozycje. Te propozycje nie przypadły do gustu, tak najogólniej rzecz biorąc, większości mieszkańców, którzy wypowiadali się czy podczas konsultacji, czy podczas e, swoich wypowiedzi na forach e, w mediach społecznościowych. Natomiast później wykonawca w oparciu o głosy, które się pojawiły, przygotował ostateczną propozycję, wsłuchując się dokładnie w te głosy, które zostały przez mieszkańców zgłoszone, i tak też powstało nowe logo Starachowic. Nowe logo Starachowic, które zawiera elementy, na które mieszkańcy najczęściej zwracali uwagę, a także kolorystykę, na którą mieszkańcy najczęściej zwracali uwagę. W tym nowym logo Starachowic mamy między innymi symbole naszego miasta. To są symbole zaczerpnięte z naszego herbu. To jest kowadło, to jest młot, to jest wieża ciśnień, a także koło zębate w które symbolizuje przemysł i także przypomina o historii Wielkiego Pieca. W tym nowym logo pojawiają się kolory. Pojawia się kolor niebieski, który symbolizuje zbiorniki wodne, trzy zbiorniki wodne leżące na terenie naszego miasta, ale także rzekę Kamienną, która nasze miasto przedziela na pół. Pojawił się kolor zielony, który nawiązuje do zieleni, której mamy mnóstwo w mieście, ale także to, że Starachowice są otoczone zielenią. I pojawia się kolor pomarańczowy w nawiązaniu do rudy żelaza, do przemysłu, do tego wszystkiego, z czego Starachowice były przez lata znane i są nadal, dlatego że ta historia przemysłowa miasta cały czas się toczy. Hasłem, które zostało wybrane i które także przypadło do gustu większości osób, to jest Starachowice, napędzamy rozwój. I to jest także zgodne z tą polityką miasta, którą od lat stosujemy, którą każdego dnia na ulicach naszego miasta widać i którą widać w strefie przemysłowej na terenie Starachowic pod kątem różnego rodzaju inwestycji firm, które kiedyś już zainwestowały w Starachowicach, a które stale się rozwijają i to także możemy obserwować. Starachowice napędzamy rozwój i nowe logo nie zabierają niczego z herbu. Herb pozostaje tam, gdzie był i sta- jest nadal najważniejszym, charakterystycznym e, odnośnikiem dla naszego miasta i jest najczęściej używanym i będzie. Natomiast logo jest uzupełnieniem, które ma być wykorzystane na różnego rodzaju materiałach promocyjnych. Też zostanie pewnie zaprezentowane to, w jakiej formie e, będzie wykorzystywane na wizytówkach, na plakatach, e, na banerach i na inne sposoby, które będziemy wykorzystywać nowe logo. Za tą pracę, która została wykonana, dziękuję. Mojemu zastępcy dziękuję za skoordynowanie tej pracy, a także za zorganizowanie konsultacji społecznych i wszystkim osobom, które w tych konsultacjach brały aktywny, czynny udział. Serdecznie dziękuję, dlatego że to Państwo zdecydowaliście o tym, jak ostatecznie wygląda logo Starachowic. Starachowice napędzamy rozwój. To dzięki Państwu. Bardzo proszę.
Dziękuję, witam raz jeszcze. W imieniu Aplan Media chcieliśmy bardzo podziękować za to, że obdarzyli nas Państwo zaufaniem, bo niewątpliwie takim, takim było powierzenie nam stworzenie całego systemu identyfikacji wizualnej. Jest to temat niezmiernie ważny w przypadku miasta ze względu na to, że dotyka praktycznie wszelkich inicjatyw przez to miasto podejmowanych w późniejszym czasie, więc tutaj no, ukłony tak naprawdę dla władz miasta, które są świadome tego, co robią i świadome tego, że żeby zacząć, to warto wykonać tą pracę u podstaw. Były zidentyfikowane potrzeby i jakby samo, samo opracowanie przetargu, który umożliwił nam pozyskanie jakby tego zlecenia, było przeprowadzone w sposób bardzo kompleksowy i profesjonalny i właśnie uwzględniało ten dialog z mieszkańcami, który tutaj dla, dla prezydenta i jego zastępcy widać na każdym kroku było bardzo, było bardzo to potrzebne.
I jak się okazało, mieli rację, bo tutaj mieszkańcy mieli różne zdania, było bardzo dużo opinii i staraliśmy się tak prowadzić pracę, żeby uszanować, uszanować ich zdanie. Bardzo dużo czasu poświęciliśmy na to, żeby Państwa poznać, żeby poznać mieszkańców, żeby poznać specyfikę tutaj miasta, poznać historię. Był wykonany naprawdę duży research przed przystąpieniem do prac i owszem, koncepcji było, było dużo, też dużo osób <laughs> pracowało nad, nad, nad tą realizacją po naszej stronie. Wpływamy tutaj na takie tematy kreatywne i jeżeli chodzi o grafików, designerów, oni często mają te wizje odmienne. Stąd zdaję sobie sprawę z tego, że te koncepcje też były znacząco różne. Po konsultacjach e, zmieniliśmy kierunek, e, staraliśmy się poszanować także wszystkie kierunki rozwoju, które wcześniej e, tutaj były nam sygnalizowane. I pan prezydent już tutaj sporo powiedział o konstrukcji, jakby e, ja to może troszkę jeszcze raz e, przedstawię, w jaki sposób jest, e, jest to logo e, skonstruowane. Mamy prezentację. Jest to prezentacja kompleksowa, pokazująca cały system identyfikacji wizualnej. Na początku opowiem jeszcze raz o samej konstrukcji logo, a potem delikatnie chciałbym, ja tam chciałbym prze, przedstawić poszczególne poszczególne produkty, które prawdopodobnie w przyszłości, no zakładam, będą produkowane przez, przez miasto i, i prezentowane, czy to jeżeli chodzi o przestrzeń miejską, czy, czy akcydensy, poligrafię. Geneza przedstawiona już wcześniej była, można powiedzieć, skomasowana w takie trzy hasła, czyli natura, rozwój i przemysł. Mają one oczywiście swoje odzwierciedlenie kolorystyczne oraz także w tej, tym kompleksowym sygnecie, gdyż może przedstawię troszeczkę bardziej technicznie logo, składa się z sygnetu, to jest ta część, można powiedzieć, bardziej graficzna po lewej stronie oraz logotypu z nazwą miasta Starachowice, a całość komunikacji dopełnia claim Napędzamy rozwój. Jest też mm, przewidziana wersja angielska wraz z, no, z odpowiednikiem tego claimu Powering Growth, która no, z pewnością jako tutaj miasto aktywne także na arenie międzynarodowej, zwłaszcza w tych relacjach z miastami partnerskimi, na pewno wiele razy będzie, będzie używana. Kolor, kolor zielony to oczywiście, to oczywiście natura. Kolor niebieski to bardzo często pojawiające się odwołania do zbiorników wodnych, które, które wiem, że mają tutaj bardzo duże znaczenie dla mieszkańców, ale także nawet jadąc tutaj spotkaliśmy się z kilkoma nawiązaniami do tych, do tych, do tych, że tak powiem, obszarów zielonych, nie, tutaj niebieskich wodnych, więc wiem, że to ma duże znaczenie. Jeżeli chodzi o ten pomarańcz, to oczywiście odwołanie do, oczywiście odwołanie do przemysłu i także konstrukcja, która jest bardzo pojemna, bardzo kompleksowa, nawiązuje, co też było jednym z wytycznych, do herbu, ponieważ władze miasta bardzo no, z takim poszanowaniem ten herb traktują i jednym z wytycznych było to, żeby, żeby jednak ta relacja nowe do starego była, była zachowana z takim no, należytym szacunkiem i żeby jednak te elementy się w miarę możliwości pojawiły. Mm. Oczywiście system identyfikacji jest stworzony po to, żeby dobrze wyglądał y, zarówno w wersji poziomej, jak i w pionowej, na małych produktach, na wielkoformatowych y, mm, projekcjach. Y, jest to y, system, który umożliwi miastu y, branding, y, nowy branding na praktycznie każdych, y, na praktycznie każdych powierzchniach i y, w każdym, w każdym celu, także przy przyszłych produkcjach digitalowych. Wierzymy, że te komponenty składowe, zwłaszcza sygnetu, będą dobrym wstępem do animowanych produkcji czy, czy, czy innego rodzaju no, produkcji, które będą na pewno wykorzystywane na przestrzeni następnych miesięcy i lat. Mamy także wersję uproszczoną, chociażby, tak jak mówię, jest to przewidziane po to, że w nawet najmniejszych powierzchniach będzie możliwość zastosowania tego nowego, spójnego z resztą materiałów brandingu. Wersja w języku angielskim. Kolorystyka jest oczywiście ona stricte opisana, określona. Nie ma tutaj mowy o stosowaniu jakichkolwiek innych zamienników. Przewidzieliśmy także oczywiście skalę szarości.
W trakcie działań marketingowych różne są potrzeby, także czarno-białe, wersje monochromatyczne oczywiście są przewidziane. Jest to jakby podstawa dobrego logotypu, żeby ta wersja monochromatyczna prezentowała się dobrze. Tutaj ta relacja, jeżeli chodzi o herb, starej identyfikacji, która oczywiście nadal obowiązuje, ale mam nadzieję, że będzie już teraz wraz z nowym logotypem ten ciężar komunikacyjny razem nieść. Jest tutaj, tak jak mówię, ta prezentacja dużo bardziej pojemna niż tutaj myślę na potrzeby samej prezentacji. Jest to dokument, który staje się takim wyznacznikiem przy pracach już graficznych. Ja pozwolę sobie może przyspieszyć troszkę i po prostu tak zapoznać Państwa w sposób wizualny z tym, jakie produkty zostały tutaj przewidziane.
Wykorzystanie.
Oczywiście to nie jest tak, że da się przewidzieć w tym dokumencie wszystko, bo zawsze się znajdzie czy jakieś z rodziny akcydensów, czy z jakichś gadżetów, czy z innych rzeczy tutaj produkt, który będzie wymagał osobnego oznakowania. Jednakże myślę, że w oparciu o te informacje, które są tutaj, w przyszłości będzie można zastosować to na wszelkich materiałach. Jest w, co ważne, w systemie identyfikacji wizualnej dosyć duży nacisk położony na e, tak, raz, że typografię, a dwa, na ikony, które e, w sposób taki wizualny, jednoznaczny m, pozwolą e, m, też i usystematyzować niektóre, e, czy to gałęzie e, aktywności, czy to poszczególne departamenty, czy poszczególne nawet e, aktywności, tak żeby to tak żeby było spójne i, jak mówię, możliwie pojemne, jak tylko się da. Elementy dekoracyjne zaczerpnięte z sygnetu przejawiają się w bardzo wielu produktach, co ma na celu uspójnienie i taką bardziej nakierowaną identyfikację, że tam, gdzie widzimy może nawet nie do końca całe logo, to podświadomie zdajemy sobie sprawę z tego, że no, jest to element większej, większej całości, większej rodziny. Duży oczywiście z racji tego, że znajdujemy się w urzędzie, druki firmowe, różnego rodzaju akcydensy to jest coś, co jest właściwie no, chlebem powszednim, więc nie tylko wizytówki, ale papier firmowy, różnego rodzaju akcydensy, korespondencja, teczki, wszelkiego rodzaju dyplomy, wyróżnienia. Zostało to już określone na tym etapie, żeby później nie powstawały jakieś może nie do końca spójne wersje czy iteracje danych projektów.
Identyfikatory.
A jak się nazywa krój czcionki w napisie Starachowice?
To jest...
Mamy to wskazane oczywiście w dokumencie.
Mamy to oczywiście wskazane. Jak?
Mhm.
No i kubki.
Round Gothic. Tak, to dziękuję panu. Mhm. To jest e, oczywiście jest jasno określone i jakby to jaką czcionką, jaki jest spacing, jaka jest wielkość danych, danego fontu w danym projekcie jest także stricte określone, jest to jednoznaczne.
Czy w ramach funduszy norweskich możemy też zamówić te rzeczy, czy nie? Ale zobacz.
Tutaj weszliśmy już w obszar multimediów, prezentacji. Także no, z pozoru prosta rzecz, jak stopka mailowa, proszę mi wierzyć, nie jest prosta, zwłaszcza później, jeżeli chodzi o kodowanie tego, to musi być przewidziane w sposób no, właściwy. Materiały reklamowe, które z pewnością w przestrzeni miejskiej będą się pojawiać, które będą zapraszać na różnego rodzaju inicjatywy podejmowane przez miasto, poprzez właśnie czy plakaty, czy postery, nośniki C L P, także billboardy wielkoformatowe, powierzchnie. Z pewnością tutaj roll-upy, ścianki, części tutaj ekspozycji, które będą prawdopodobnie w jakichś działaniach outdoorowych wykorzystywane, jak windery, flagi. Coś prawdopodobnie, co może powstanie w jakichś aktywnościach weekendowych, wakacyjnych, zwłaszcza tak lubianych tutaj tych terenach nadwodnych.
Nad wodą. Przy wejściach do pokoi.
Tak, system identyfikacji wizualnej to oczywiście także e, ten branding no, wnętrza samego budynku, tak, więc tutaj e, to też zostało określone.
Super. Kubki, smycze.
Przykładowe gadżety reklamowe, oczywiście gadżetów są tysiące, jednakże jeżeli określimy sobie jakieś ramy, w których działamy, jeżeli chodzi o ten branding, to czy to będzie taki gadżet, czy wybrany inny, czy nowość, która się pojawi na rynku, będzie to nadal spójne i jednoznacznie określało miasto. Tutaj jak widzimy, mamy tak naprawdę taką podrodzinę tego logo, który nadal jest spójny. Mówimy tutaj o Młodzieżowej Radzie Miasta. I tak wierzę, że ta konstrukcja jest na tyle pojemna, używam tego słowa wiele razy, ponieważ to jest tak naprawdę istotne bardzo, żeby to, co powstało, było możliwe do przełożenia na, na naprawdę wszelkich polach, które obecnie czy nawet w przyszłości przyjdzie tutaj miastu realizować. Jeszcze raz dziękuję za tę współpracę. Dziękuję za ogromne zaangażowanie prezydenta Gołębiowskiego, który niemalże warsztatowo z nami uczestniczył przy tym. Z miłą chęcią my mogliśmy się też zaangażować, jakby jeszcze bardziej widząc ten zapał i też profesjonalizm władz, które no, wiedziały, co robią, i to jest fajne, to cieszy. Ten sektor publiczny widać, że się naprawdę zmienił i ta współpraca jest naprawdę przyjemnością. Dziękuję ślicznie.
Kawał dobrej roboty w bardzo rozsądnej cenie, za to Państwu serdecznie dziękujemy. Panie prezydencie.
Szanowni Państwo, króciutko. Tutaj właśnie chcę podkreślić, że szalenie takim ciężkim wyzwaniem było to, żeby połączyć pewne opinie i sugestie zgłaszane przez starszą czy część mieszkańców naszych Starachowic, które bardzo mocno akcentowały właśnie ten charakter przemysłowy miasta, głównie właśnie nawet pod kątem tej branży motoryzacyjnej, która w Starachowicach funkcjonowała i funkcjonuje. Dlatego no, oparliśmy tę, tę branżę właśnie również o to hasło, czyli napędzamy, żeby cały czas ten element napędu był też widoczny. Bardzo też nam zależało na tym, żeby wsłuchać się w głosy młodych osób, które niekoniecznie miasto postrzegają wyłącznie przez pryzmat tej branży motoryzacyjnej, aby pokazać, że miasto też się zmienia, że miasto jest otwarte na rozwój. I to, co chyba wyłapaliśmy tak bardzo mocno, to jest to D N A. I tak sobie spojrzeliśmy na kciuk, na kciuk, gdzie mamy te linie papilarne i chyba każdy z nas, każdy mieszkaniec i mieszkanka Starachowic w swoim właśnie takim D N A ma wpisane nie tylko ten element przemysłowy, ale również właśnie życie i egzystowanie wspólnie z naturą. Dlatego bardzo nam zależało na tym, żeby też ten element nam pokazywał pewne D N A, żeby to właśnie była taka trochę nasza linia papilarna i żeby każdy właśnie mógł znaleźć tam też siebie, bo to jest bardzo istotne, żeby mieszkańcy się po prostu identyfikowali z tym znakiem, które miasto prezentuje. Tyle z mojej strony. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.